Miasto Kielce włączyło się do walki z dopalaczami. We współpracy ze Stowarzyszeniem Monar w dziesięciu wybranych gimnazjach i szkołach ponadgimnazjalnych prowadzony jest cykl zajęć poświęcony szkodliwości narkotyków i dopalaczy.
Uznaliśmy, że należy to szerzej rozpropagować, uświadomić zarówno dzieciom, młodzieży, ich opiekunom, rodzicom, gdyż używki, które się pojawiły na rynku, robią spustoszenie wśród młodych ludzi, ich organizmów. Dlatego cykl spotkań, który został już zainaugurowany, będzie realizowany przez cały rok. Angażujemy pedagogów, stowarzyszenia, nasz ośrodek metodyczny i mamy nadzieję, że wyjdzie to z korzyścią dla wszystkich.
Jest to bardzo duży problem, mimo że już coś się zmieniło w tym względzie, że zauważamy lekki spadek, prawda, tych wszystkich takich bardzo drastycznych zachorowań, bycie na, na, na ojomach, na, na, na sorach, prawda, to jednak jest to bardzo duży problem dla młodzieży. Młodzież szuka czegoś nowego. Młodzież bierze, prawda, dopalacze.
W spotkaniach uczestniczą uczniowie klas pierwszych. W sumie projekt obejmie niemal tysiąc siedemset młodych ludzi w wieku od trzynastu do szesnastu lat.
Ja wierzę, że takie spotkania nauczą ich też postaw asertywnych, czyli gdyby ewentualnie spotkali się z taką propozycją w swoim miejscu zamieszkania, czy wszędzie tam, gdzie są, to wierzę, że właśnie takie spotkania będą cenne w obliczu odmawiania.
To ważne, bo jak wykazują badania, młodzi ludzie sięgają po tego typu używki z takich powodów jak nuda, potrzeba akceptacji grupy, chęć zaimponowania, problemy czy ciekawość. Skutki są opłakane.
Są takie już w tej chwili dopalacze, którzy po jednym, po drugim razie można się uzależnić. Mało tego, daje spustoszenie w głowie, prawda? To są naprawdę te szkody, które ponosi młody człowiek, są bardzo duże.
I dlatego na spotkaniach z młodzieżą mowa jest o tym, że dopalacze po prostu wypalają, a przy okazji uczniowie mogą pytać i prowadzić dyskusję.
Według mojej opinii zajęcia, y, tego typu zajęcia są przydatne dla młodzieży, ponieważ może ich nauczyć y, odpowiedzialności, żeby nie używali niepotrzebnych rzeczy, żeby nie zmarnowali sobie życia.
Ponieważ one uświadamiają no, takich młodych ludzi jak my, no i ostrzegają przede wszystkim, bo wyjaśniają te zajęcia, jakie to są konsekwencje, że mogą być problemy w rodzinie, na przykład ze zdrowiem.
Czy w domach rozmawia się na ten temat, żeby dziecko nie brało, jeżeli się zdarzy okazja?
Oczywiście mama ze mną rozmawia co tydzień przynajmniej i mówi mi, żebym nie palił i tak dalej, nie używał używek.
Niestety nie we wszystkich domach rodzice interesują się tym tematem i rozmawiają ze swoimi dziećmi.
Jest pewna grupa rodziców, którzy być może nie dostrzegają tego problemu i takie spotkanie z ich dziećmi, a również informacja od nas, nauczycieli, na spotkaniach z rodzicami do samych rodziców sprawia, że rodzice zaczynają myśleć, czy aby na pewno ten problem nie dotyczy mojego dziecka.
Prośba dla, gorąca dla rodziców.
Kochani, czytajcie w internecie, zobaczcie na temat dopalaczy i tam jest mnóstwo wiedzy, żebyście wiedzieli, w jaki sposób uchronić swoje dziecko.
A rady i pomocy można szukać na przykład w poradni profilaktyki i terapii uzależnień Monar, mieszczącej się w Kielcach przy ulicy Malików sto pięćdziesiąt B. Terapeuci poradni dyżurują też przez całą dobę przy telefonie zaufania dofinansowywanym przez samorząd Kielc. W ramach projektu współfinansowanego przez miasto, a skierowanego przeciw dopalaczom, wydrukowano ponadto niemal dwadzieścia cztery tysiące ulotek, które rozdawane są we wszystkich kieleckich gimnazjach i szkołach ponadgimnazjalnych. Materiały te otrzymali także rodzice na pierwszych szkolnych wywiadówkach. W listopadzie miasto planuje zorganizowanie we współpracy ze Świętokrzyskim Centrum Profilaktyki i Edukacji studium pomocy psychologicznej dla pedagogów szkolnych oraz konferencji wspólnie z Samorządowym Ośrodkiem Doradztwa Metodycznego i Doskonalenia Nauczycieli.